Hejka kochani, tak jak obiecałam, nagrywam odcinek, co dostaliśmy na święta i co my daliśmy na święta naszej rodzinie, więc oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, wpadania na moje social media, a ja oczywiście bez zbędnego przedłużania zaczynam, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał długo, bo naprawdę mamy dużo tych rzeczy. No i co? Lecimy. Zacznijmy może od mamy Patryka. Ja może na szybko powiem, co daliśmy mamie Patryka, aczkolwiek jeszcze tego nie daliśmy. Rodzice Patryka od nas dostaną stojak na wino. Nie będę mówić jaki, nie będę mówić co, oni wiedzą, że to tylko stojak na wino, dlatego go nie pokazuję, bo mam go jeszcze w domu, ponieważ nie zdążył nam przyjść przed wyjazdem i wyszła z tego, no, sami sobie to powiedzcie. Ale oni do nas będą przyjeżdżać, więc im podarujemy albo po prostu im to wyślemy. Nie ma żadnego problemu, rodzice Patryka się nie obrazili, więc jest ok. Oprócz tego mama dostała prezent, że może taką pięść, gdzie może pacnąć tatę, jak będzie chrapał. <laughs> Pozdrawiam tatusia. I co? I mama od nas dostała taki zestaw soli do kąpieli. A my od nich dostaliśmy, to właśnie już Wam pokazuję, tam od rodziców Patryka puzzle. Ja jestem ogólnie osobą niecierpliwą, ale słuchajcie, puzzle mnie uspokajają. Ja mogę siedzieć naprawdę godzinami. No oczywiście mogę, nie mogę, mam dzieci, ale jeżeli one śpią albo ja mam chwilę dla siebie, to puzzle układam. I te puzzle naprawdę ich nie otwierałam, bo mnie już tak korciło, ale mówię, dobra, zostawię do tego odcinka, więc dzisiaj na pewno się na nie zabiorę. One mają 750 puzli, także sądzę, że będzie z tego zabawa. Więc takie puzelki dostałam. Lecimy dalej. Lampę pierścieniową, którą ja używam, więc po prostu pokażę Wam pudełko. Jest to naprawdę mega lampa. Ja jej teraz właśnie używam i zgasiłam światło i jest naprawdę o niebo lepiej. Co najmniej mi się tak wydaje. Wy się wypowiedzcie w komentarzu, czy jest lepiej, jak jest zapalone światło tutaj, czy jak jest lampa. Ale taką lampę dostałam. Jest to naprawdę strzał w dziesiątkę. Bardzo mi się przydaje. Ja już jej zaczęłam używać w ogóle na wyjeździe do nagrywania TikToków z moją siostrą albo do robienia nawet rodzinnych zdjęć, jak było już, wiecie, ciemno albo było nieładne oświetlenie, więc wykorzystałam i ja teraz z tej lampy korzystam, więc taką lampę dostałam. Oprócz tego, ojejuś, oprócz tego, bo ja mam tutaj porozwalane, dostałam kulę do kąpieli, a bardziej nie kulę, tylko donaty. Słuchajcie, one tak ślicznie wyglądają, że ja mam po prostu ochotę je zjeść, naprawdę. Ale ja uwielbiam takie rzeczy do kąpieli, zresztą kto mnie obserwuje na Instagramie, to wie, że ja uwielbiam takie rzeczy. Mama Patryka o tym doskonale wie i mi kupiła takie piękne rzeczy. Naprawdę ślicznie to było. Ja już wczoraj wróciłam i zrobiłam sobie naprawdę taką kąpiel i tak sobie pomyślałam o nich, ale mówię, dobra, zostawię znowu do odcinka, żeby, wiecie, to ładnie wyglądało. Dzisiaj już wykorzystam. Od rodziców Patryka dostałam jeszcze maseczki, którą jedną już wykorzystałam. Ja też uwielbiam robić sobie maseczki i słuchajcie, to są maseczki No, powiem Wam, że lepsze, bo to nie są takie, że one po prostu tak, wiecie, pachną i są takie perfumowane i że naprawdę jak się otwiera, to niby ładny zapach, ale wiecie, te, które są perfumowane, nie dają takich rezultatów jak takie i one naprawdę pachną, ja nie umiem tego powiedzieć, bo one, znaczy tak, co śmierdzi, to jest dobre, to już zapewne doskonale wiecie, a jak nie wiecie, to już wiecie. <laughs> I one naprawdę nie mają takiego ładnego zapachu, ale naprawdę ja zrobiłam maseczkę już u mamy Patryka, jedną wykorzystałam i moja buzia naprawdę się poprawiła, stan tej buzi naprawdę tak się wygładziła, któreś tam miałam jakieś tam niedoskonałości, to one już mi znikają, więc dzisiaj na pewno wykorzystam już kolejną. Oprócz tego dostaliśmy ręczniki. Ręczniki dostaliśmy od rodziców Patryka, od mojej mamy i od Maćka i Wiktorii. Maciek to jest syn mojej mamy partnera, czyli Przemka. Więc dostaliśmy tutaj ręczniki. Niektóre już chyba są używane, ale dostaliśmy takie ręczniki. Granatowy, różowy, różowy. Jeszcze są bodajże chyba dwa szare, trzy szare. Więc w tym roku ręczniki super, bo my, jak to się mówi, byliśmy biedni w ręczniki, więc takie ręczniki super, będziemy mieli czym się wycierać. Wow! <laughs> Dobra, i teraz może co Patryk? Słuchajcie, ja, jeżeli chodzi o Patryka, my otwieraliśmy osobno prezenty. Wiecie, jak to jest, dzieci, było dużo osób i w ogóle, więc u mamy Patryka otwieraliśmy osobno prezenty, więc ja do końca nie wiem, co od kogo on dostał, więc po prostu będę mówić rodzina Patryka, bo nawet się teraz go nie spytałam dokładnie, bo on otworzył wszystkie prezenty i po prostu ja mam tutaj wszystkie jego prezenty, a nie wiem, co jest od kogo. Więc pokażę. Dostał takie perfumy. On oczywiście już je używał, dlatego widać tutaj paluchy. On je używał, ale są takie perfumy, ale one... I to jest, bo mówię, body wash. Body wash, ale one pięknie pachną. Pięknie pachną. Naprawdę pięknie pachną. Co on jeszcze? Na pewno dostał alkohol. <laughs> Alkohol dostał. Widzę, że tam leży, ale nie będę go pokazywać, bo ja jeszcze nie znam do końca, jak działa YouTube, więc nie wiem, czy mi zablokuje, czy nie, ale tam stoi jego alkohol. Tutaj dostał majty. Dostał dwie paczki takich, ale jedną już odpakował. Drugie były z takiej samej firmy, wszystko to samo, tylko po prostu kolory się różniły, bo tam miał chyba zielony i jakiś inny, ale takie dostał majty. I co? Aha, ja dostałam jeszcze bransoletkę. Dostałam ją, to jest tak naprawdę prezent urodzinowy i świąteczny, bo 29 listopada miałam urodziny, więc dostałam bransoletkę od chrzestnej Patryka ze Swarovskiego. Ze Swarovskiego i słuchajcie, ona jest mega. Zobaczcie, jak ona się w ogóle błyszczy. Ona się, wiecie, ją tak zawija, więc ona naprawdę pasuje do wszystkiego, totalnie, ale no nie, no patrzcie to. Zobaczcie, jak ona się mieni, nawet jak jest ta lampka, no nie?
Śliczna. Śliczna, bardzo ładna. Ja ją zdjęłam, bo dzisiaj robię w domu dużo, dlatego też przepraszam, jak wyglądam, ale z tego wyjazdu naprawdę pranie mi się zebrało. Mam nadzieję, że wszystko pokazałam, jeżeli chodzi o nas. Nie wiem, jak coś mi się tutaj przypomni, coś tu będzie leżało i zobaczę, to po prostu Wam pokażę. Przechodzimy teraz do dzieci. Też nie chcę tego przedłużać, więc lecimy. Nadia uwielbia... Czekajcie chwilkę. Nadia uwielbia bajkę Masza i Niedźwiedź i ta Masza to jest tak jak moja Nadusia. Naprawdę, ona się zachowuje tak jak moja Nadusia. Lubi rozrabiać i w ogóle, więc dostała taki zestaw od rodziców Patryka Maszy i Niedźwiedź. Ja oczywiście przepraszam za stan Maszy, ale Nadusia się już nią zajęła, już Masza została pomalowana i została wytarmoszona. Ja ją trochę też ogarnęłam do tego filmiku, żeby nie było, bo tutaj ten kaptur był zdjęty i wszystko. Ale no słuchajcie, no zobaczcie, jakie to piękne i to nawet wiecie, to też nie jest takie małe, no bo w sumie, no patrzcie, no. Jak dla Nadusi, o serio, zarąbiście. Bardzo fajnie. <laughs> Super. I dostała też domek dla lalek, który prezentuje się o tak. Ja nie wiem, te drzwi się otwierają? Ja nie wiem, bo Nadusia tutaj ogólnie chyba się powinny otwierać, ale Nadusia tutaj coś odwaliła. O, okej, otwierają się. Otwierają się. Z drugiej strony, słuchajcie, ona już drzwiczki wyjęła. Wyjęła, ja jej wkładam, a ona je wyjmuje. I co jest w ogóle najfajniejsze, patrzcie. No kozak. No kozak. Można to też ten domek sobie tak otworzyć i ona wtedy tutaj w środku sobie układa, wiecie, wszystkie mebelki, które też dostałam mnóstwo tych mebelek. Ja nie wiem, gdzie to wszystko jest, bo ja ogólnie Nadusia już się bawiła tym domkiem dla lalek. Oczywiście odpakowała go już u Patryka mamy, już rozwalała wszystko, więc, znaczy rozwalała, w sensie no bawiła się ładnie, ale chodzi o to, że te przyrządy wszystkie. Ale tam jest wszystko, słuchajcie, tam są przyrządy, komódka, fotele, są nawet ludziki, że tam jest mama, tata i dziecko, autko, wszystko, wszystko, wszystko. I oprócz tego dostała bluzeczki. Tutaj mam je. Pierwsza bluzeczka taka. Tutaj sobie położę. Druga bluzeczka taka. Trzecia bluzeczka, co jest w ogóle taka śliczna. Zobaczcie, nie dość, że taki super kolor, to jeszcze taki fajny piesio. Ona uwielbia pieski, więc super. Kolejna taka, zwykła, ale naprawdę bardzo ładnie wyglądają takie bluzki, jak wiecie, na przykład do różowych jeansów, czy w ogóle do jeansów, czy nawet do jakichś kolorowych leginsów. To super to wygląda. I była jeszcze jedna biała w czarne paski, albo biała w czerwone paski, albo czerwona w białe paski. <laughs> Jak wolicie, napiszcie w komentarzu, jak wolicie. I słuchajcie, żeby tego nie wiem teraz, co dostał Nikoś od rodziców Patryka. A więc dostał takie skarpeteczki. Zobaczcie, jakie w ogóle słodkie. I to tak grzechocze, wiecie, że jak on założy na nogi, to żeby go to zainteresowało.
Lecimy. Bodziaki. Patrzcie, jakie w ogóle śliczne one są z takiego trochę innego materiału. Ja nie wiem, czy wy będziecie widzieć. Ale taki jakby, kurczę, sweterkowy. W sensie nie jest to takie grube jak sweter, wiecie, o co chodzi. Ale ma taki, o, widzicie? Więc super. O, jaki śliczny guziczek teraz zobaczyłam. Nie wiem, czy widzicie. Nie widzicie, ale jest na nim pszczółka. Taki śliczny. Tutaj muszę sobie kłaść. Kolejny taki. Super. I kolejny taki też właśnie z tej serii, taki ja na to mówię sweterkowy, ale to wiecie, nie jest taki sweterek, tylko taki, nie wiem, taki paskowy, o. Super. Kolejny to jest pajacyk. Okej, lecimy dalej. Co my tu mamy? No Nikoś dostał trochę tych ciuszków, dlatego że mama Patryka przed świętami z nią rozmawiałam, że będę musiała Nikosiowi znowu zmienić szafę. Bo o, ten jest w ogóle śliczny, patrzcie z jakim kubusiem. Super. Nikosiowi znowu będę musiała zmienić szafę, ponieważ Nikoś, słuchajcie, no tak szybko rośnie, że on ma 4 miesiące, a nosi ciuchy dla, jak macie, wiecie, rozmiarówkę, nie wiem jak to jest w Polsce, bo nie wiem jak jest teraz, ale on nosi od 6 do 9 miesięcy, on nosi takie ciuchy, słuchajcie, on rośnie bardzo szybciutko, ma 4 miesiące, on jest naprawdę bardzo długi. Tutaj macie kolejny pajacyk, też taki śliczny w kubusie. Kolejny widzę, że jest w pszczółki. Ja przepraszam, że tak naprawdę szybko to robię, ale ja nie chcę tego przedłużać. Tutaj też ma w pszczółki. Nie chcę tego przedłużać, bo naprawdę nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny. Spodeneczki śliczne. Kolejne spodeneczki. Super. Kolejne, jak widzicie, my Nikosia nie ubieramy, że wiecie, cały czas tylko niebieskie, niebieskie, niebieskie. Bardziej idziemy właśnie w takie kolory, jak tutaj widzicie. Ja mam dla Nikosia coś tam niebieskiego, bo mam chyba dla niego jedno body na długi rękaw i chyba pajacyka, aczkolwiek nie chcę skłamać, ale przeważnie to są, wiecie, takie kolory białe, kremowe, turkusowe. I słuchajcie, patrzcie na to. Jeżeli sądzicie, że te spodnie są super, to proszę zostawić subskrypcję. No przecież zobaczcie, a jak ktoś dał subskrypcję, to proszę zostawić lajka. No przecież patrzcie, że to jest normalnie sztos. Mega. No mega, z takimi szelkami, kurde, jakiś body normalnie. Heja. Super. Super. O, i właśnie, i ten sweterek, patrzcie. To jest dopiero. Czy wy to w ogóle widzicie? Czy to jest ekstra? I zostały bodziaki. 3 bodziaki na krótki rękaw. Biały, szary, wow, szary. O, bo prześwietla szary.
I ciemno-niebieski, granatowy, jak kto chce. Okej, więc oprócz tego dostał mleko, pampersy i to chyba wszystko, więc może przejdziemy do tego, co... O, ja jeszcze dostałam od rodziny Patryka, tutaj widzę. Przepraszam Was, że tak w ogóle wyskoczyłam, ale balsam do hand balm, balsam do rączek, ale on w ogóle mega pachnie, bo ja już sprawdzałam. No, jest naprawdę mega, od razu go sobie kładę tutaj. Dzisiaj będę sobie robić spa. <laughs> Nagrałam odcinek, to mogę w końcu wykorzystać i kule, i maseczki, i w ogóle. Dobra, przejdziemy do tego, bo widzę, że tutaj mam... Może co dostaliśmy od taty i Gosi, więc ja może zacznę, bo od razu mam już na rączce. Od Gosi i taty dostałam bransoletkę z Pandory. Jest to bransoletka, którą, wiecie, możecie sobie przywieszać różne rzeczy. I ja mam tutaj przywieszkę z napisem Family. Ja wam zaraz pokażę, ale nie wiem, czy będzie widać. Ja mam tutaj napisane Family i mam po prostu jakby dwójkę rodziców i dwójkę dzieci, czyli tak jak ja, Patryk, Nikoś i Nadusia. Ja wam się postaram ją pokazać, ale kurczę, nie wiem, czy wy to widzicie. Czekajcie. No nie wiem, no tutaj troszkę widać, ale kurczę, ja tą lampę muszę jeszcze ogarnąć. Jest tutaj jakby rodzinka nasza i pod spodem jest family, więc super, bo będę sobie kupować, wiecie, przywieszki, a ta przywieszka na pewno dużo dla mnie znaczy, bo tak jak wspomniałam we vlogu świątecznym, więc kto nie wiedział, to może sobie tam wejść, że w tym roku te święta są dla mnie wyjątkowe. Oczywiście co roku są dla mnie wyjątkowe, ale po pierwsze, zresztą nie będę tutaj się wypowiadać, wpadajcie na vlog wcześniej, na vlog świąteczny, tam wszystko jest. Nadusia, mój Patryk też dostał bransoletkę z napisem DAD, ale mają na ręku i zapomniałam w sumie ją wziąć, ale jest z DAD, więc po prostu gdzieś Wam tutaj powstawiam zdjęcie, jak to wygląda, pójdę mu i potem zrobię. Nadusia dostała od mojego taty i Goni kask, no bo przecież jak to inaczej, ale w ogóle jakiś słodki, różowy, ja uwielbiam kolor różowy. Kask, no bo jak to inaczej, przecież zaczyna jazda na hulajnodze i rowerze, więc kask musi być, więc została kask. I oczywiście to też Wam pokażę, ale już możecie zobaczyć w świątecznym vlogu, jak ona na tej hulajnodze jeździ, a bardziej szaleje. Ale jest super ta hulajnoga, taka różowo-biała i tutaj jak się przyciśnie nogą, o, to ona świeci, ja teraz ręką przyciskam, ale jak jeździ, to to się świeci, więc wpadajcie na świąteczny vlog i zobaczcie, jak ona jeździ. I co? I już, jeżeli chodzi o mojego tatę. My mojemu tacie daliśmy telefon, co też jest fajna sytuacja z tym telefonem, więc naprawdę wpadnijcie w ten vlog, bo warto obejrzeć, kto jeszcze nie widział, a kto widział, to już pewnie wie, jaka była sytuacja. A Gosi kupiliśmy jej kosmetyczkę z Guessa, dwa zestawy takie do kąpieli, znaczy bardziej jeden to był taki spa, że tam była opaska i jakieś takie peelingi w ogóle, a drugi był właśnie do kąpieli, że tam była sól, shower gel, Gąbka do kąpieli, coś takiego, ale naprawdę był bardzo ładny. Więc dobra, przejdźmy teraz może, co dostaliśmy od mojej mamy. Ja dostałam taką kosmetyczkę. Ja mam tutaj jeszcze kosmetyki, bo ja się nie wypakowałam z wyjazdu. Znaczy wypakowałam się, ale tej kosmetyczki jeszcze nie ogarnęłam. Po prostu ją tak wrzuciłam. Ale tutaj był zestaw z Nivea. I akurat ten zestaw też jest trafiony ze względu na to, że tam były wszystkie rzeczy, które ja też używam. Jeżeli chodzi o firmę Nivea, więc mam dużo, dość sporo rzeczy z Nivea. I tam był żel pod prysznic, balsam do ust, krem do twarzy i coś jeszcze, nie pamiętam co. I razem to było w tej kosmetyczce. Kosmetyczka też super. Tutaj ma takie złote dodatki, tylko że przez tą lampę, ja muszę tą lampę ogarnąć. O, widzicie, jak ładnie. Ma takie złoty suwak, więc naprawdę ona jest w ogóle jest taki fajny jakby, nie wiem jak to powiedzieć, ala skóra, taki ala skóro zamsz. Nie, nie śmiejcie się. Patryk dostał od mojej mamy, o, jest. O! Zestaw, który też już jest otwarty, ponieważ też już coś tu było wyjmowane. Taki zestaw z Nivea. A, on już sobie wziął żel pod prysznic. <laughs> Więc jak widzicie, to są naprawdę przydatne rzeczy, które już zaczęliśmy używać. Więc super. Oczywiście jeszcze żadne rzeczy dostaliśmy od wszystkich, naprawdę. I dostaliśmy takie coś, dostaliśmy takie dwie sztuki. Ja takie coś uwielbiam. To jest, wiecie, do mycia rąk i do krem do rąk. Więc już jedno takie stoi w mojej łazience i teraz tutaj mam drugie, więc czeka sobie grzecznie na swoją kolej. Ale w ogóle zobaczcie, jak to się w ogóle słodko prezentuje. Ja nie chcę tego zbliżyć, bo jak ja zbliżę... O. Zobaczcie, to się tak ślicznie prezentuje. Więc takie coś dostaliśmy. Nadusia od mojej mamy dostała rower. W vlogu świątecznym już ten rower jest. I możecie sobie go tam zobaczyć, bo teraz już mi się go nie chciało tutaj na górę wnosić, ale Nadusia też na nim szaleje. I Nikoś dostał oczywiście mleko, pampersy i body. Pajacyk taki, tak, to był pajacyk i tam była czapeczka i śliniak, chyba jak dobrze pamiętam. No coś takiego, bo on już też to nosił i to też już jest otwarte, bo my z moją mamą daliśmy sobie prezenty po prostu przed świętami. I tak, ja mojej mamie dałam prezent z Patrykiem, że... Co? A, pościel. <laughs> Ja Was przepraszam, ale naprawdę. Pościel, prześcieradło i koc, bo ona tak bardzo chciała, w tym roku poszła w pościele, więc dostała, w sensie poszewki, nie? Więc kupiliśmy jej ładne takie musztardowe. Przemek, jej partner, dostał lewarek, to się chyba tak nazywa, wiecie, do podnoszenia auta, ale dostał takie lepsze. Cały czas o tym gadał, więc w końcu mówię, dobra, pojadę, kupię mu, bo Przemek jest taki, że <laughs> Że on mógłby sobie to kupić, ale on mówi, a to może jeszcze kiedyś przyjadę. Więc w końcu mu kupiłam ten lewarek, bo już z moim Patrykiem bardzo często dyskutowali na temat tego lewarka, więc pojechałam i mu kupiłam, był bardzo zadowolony. Moim bliźniaczkom to dostały pieniądze, oprócz tego im tam kupiłam jakieś tam kremy do rąk, takie wiecie, balsam do ust, takie duperelki, ale głównym prezentem były pieniądze. Brat Olka też dostał perkusję dostał, ale dostał pieniądze, a kupiliśmy taką śmieszną perkusję na... Przepraszam Was bardzo, ale rozładował mi się telefon, dlatego zmieniłam położenie, natomiast to już miała być taka końcówka. Tam powiedziałam, że kupiliśmy, skończyłam na tym, że Olkowi kupiliśmy taką perkusję małą, żeby mógł sobie położyć na biurko. No ale też głównym tym były pieniądze. I teraz co tutaj mam jeszcze prezent, jeden, który Nadusia już go używa od dłuższego czasu, od Maćka i Wiktorii dla Nadusi, a mianowicie to jest kurteczka. Naprawdę ona jest mega, ja też bym taką chciała. To jest, wiecie, coś na zasadzie parki, bo wiecie, z tyłu ona jest dłuższa, o taka wiecie, jest bardzo cieplutka, więc Nadusia w niej chodzi i bardzo ją polubiła. My jej oczywiście wcześniej kupiliśmy taki płaszczyk ładny, czerwony, ale w tym też chodzi, bo to jest cieplejsze niż tamten płaszczyk, więc super. A my, nie wiem, czy przez to wszystko mówiłam, co kupiliśmy Maćkowi i Wiktorii, ale Maćkowi i Wiktorii kupiliśmy zestaw talerzy na nowy dom, bo tak jak już mówiłam wcześniej, w którymś tam odcinku, już nie pamiętam którym, że oni u nas teraz mieszkają, ponieważ przyjechali z Anglii na stałe i po prostu są teraz u nas, ale szukają mieszkania, więc kupiliśmy im zestaw talerzy i czajnik na nowe mieszkanie. Jeżeli chodzi, co my kupiliśmy naszym dzieciom, jeżeli chodzi o Nikosia, to praktycznie Nikosiowi kupujemy ciągle coś. Jeżeli chodzi o Nadusię, Nadusia też dostaje dużo rzeczy, ale Nadusię zamówimy, teraz będziemy go zamawiać, ponieważ baliśmy się go zamówić przed świętami, dlatego że wtedy, znaczy teraz też tak jest, ale rodziców prezent się spóźnił i się baliśmy, że po prostu nie dojdzie, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy do rodziców, ona tam dostanie mnóstwo zabawek, mnóstwo rzeczy i tym podobnym, a po prostu wrócimy i na spokojnie zamówimy prezent, a chcemy jej zamówić tableta, ale spokojnie, nie tableta takiego normalnego, tylko tablet, który jest jakby rozwijający, który uczy, różne ma tam, wiecie, gry takie uczące, literek, cyferek i tym podobnym i to jest tylko przeznaczone dla dzieci, tam nie ma internetu, w sensie, że przeglądarki czy czegokolwiek, nie, tam są gry i bajki tylko właśnie dostosowane do dzieci. Nie ma tak, że wiecie, jak Nadusia sobie coś ogląda, to może sobie włączyć wszystko, co chce i nie wiadomo, co tam będzie. Nie, tam są tylko bajki przeznaczone dla dzieci. Ma, nie wiem, zakładkę na przykład Peppa Pig, bo tam jest w języku angielskim. Peppa Pig, no to po prostu wchodzi w Peppa Pig i ma wszystkie bajki z Świnki Peppy. I różne gry rozwijające, tak jak powiedziałam, więc taki prezent będziemy zamawiać jutro. Teoretycznie jak Wy będziecie widzieć ten filmik, to pewnie ten prezent już będzie zamówiony, ale po prostu nie chcieliśmy zamawiać, bo się baliśmy, że nie dojdzie. Rodziców prezent też się baliśmy zamówić, ale wiecie, no na dusi mogę zamówić, jak wrócę, tak jak powiedziałam, a rodziców Patryka to są święta i my do nich jedziemy, więc nie chcieliśmy być bez prezentu i tak wyszło, tak jak właśnie się domyślaliśmy, że nie dojdzie. No ale trudno. No dla Nikosia, tak jak powiedziałam, to codziennie on ma coś kupowane. Dobra, wydaje mi się, że wszystko pokazałam. Mam nadzieję, że niczego nie ominęłam, bo starałam się wszystko tutaj zebrać, żeby ktoś nie czuł się urażony, że nie pokazaliśmy czyjegoś prezentu. Oczywiście wszystkim, wszystkim za prezenty dziękujemy. Są to naprawdę trafione prezenty i naprawdę mega się cieszymy. Nasze dzieci też dostały super, super, super prezenty. O kurczę, Nikoś właśnie miał założone jedno z nowych rzeczy, bo jeszcze dostał dżinsy, znaczy to nie są takie dżinsy, ale dostał brązowe i do tego była, znaczy do tego, w sensie był taki body, coś jakby koszula taka niebieska, ale miał to ostatnio na sobie i poszło to niestety do prania. No ale trudno, uwierzcie na słowo, że było piękne. Ja mam Nikosia zdjęcie w tym, więc wstawię Wam tutaj. No i dobra, więc ja nie będę już przedłużać, lecę ogarniać się na wieczór, bo już teraz mogę <laughs> użyć tych wszystkich rzeczy. No i co, kochani, Wy możecie pisać w komentarzu, jak Wam minęły święta. My wiemy, że w tym roku święta nie są takie, jakby każdy chciał i niestety niektórzy nie mogą spędzić czasu z osobami, które by chciały. Ale miejmy nadzieję, że za rok to się naprawdę wszystko skończy i za rok już każdy w te święta odżyje, czy nawet w Sylwestra, bo też wiem, że w Sylwestra też jest niefajnie w Polsce. No i tyle, kochani. Zostawiajcie subskrypcję, dzwoneczka, lajka, cokolwiek, pokażcie aktywność, a ja już zmykam. Życzę Wam miłego wieczorku. Znaczy w sumie jak będę to wstawiać, to będzie dzień. Ja nagrywam to wieczorem, więc miłego wieczorku, miłego dnia. Kończymy to. Bajo! Właśnie, jak jeszcze zapomniałam na przykład jakiegoś prezentu, aczkolwiek mam nadzieję, że nie, ja się teraz tak rozglądam i wydaje mi się, że nie, to po prostu nie będę już dogrywać nic ani nic, tylko po prostu jak czegoś zapomnę, to zrobię tutaj po prostu, robię teraz tu miejsce, żeby jak coś, to wstawić zdjęcia, bo starałam się niczego nie zapomnieć. Oczywiście nie pokazywałam mlek i pampersów, co jest oczywiste, że Nikoś dostał tego naprawdę bardzo dużo. No, kochani.